Drodzy rolnicy, w najnowszym trzydziestym drugim numerze Tygodnika Poradnika Rolniczego nie przeczytacie o wymianie szpiegów między krajami Zachodu a Rosją. Przeczytacie natomiast o Ursusie C trzydzieści jeden dziesięć de luxe w wersji brytyjskiej z kominem po prawej stronie, reflektorami od Forda Capri i ogrzewaniem tylnej szyby. Piszemy też o skubaniu gęsi, czyli próbach nałożenia na was nowych podatków. Ile warta jest różnica między budowlą a budynkiem? To o tym przeczytacie w Tygodniku Poradniku Rolniczym. Piszemy też o przyszłości Unii Europejskiej według Eugeniusza Niparki, naszego czytelnika z województwa lubuskiego. Na szczególną uwagę zasługuje jego pomysł na rolnictwo zeroemisyjne. Przeczytacie też o tym, że emeryt z KRUS ciągle gorszy jest od zusowskiego i że choć akt oskarżenia w sprawie spółki Ziarno do sądu trafił ponad rok temu, to ciągle nie wiadomo, kiedy odbędzie się pierwsza rozprawa. Przeczytacie też, jakie cechy rzepaku wykorzystać w prowadzeniu łanu i o tym, że gleba to warsztat, o który należy bardzo dbać. I że mamy już trzydzieści ognisk A S F, nawet w bardzo dobrze zabezpieczonych gospodarstwach. Piszemy też, gdzie pracuje pierwszy robot Lely w Polsce i o tym, jak sąd zmiażdżył argumentację Stanisława Żochowskiego, który nie chciał pogodzić się z odwołaniem go ze stanowiska prezesa Podlaskiego Związku Hodowców Bydła. A na koniec piszemy o srebrnej drużynie pożarniczej, młodzieżowej drużynie pożarniczej z Głuchowa. Mamy też dla Was konkurs. Można wygrać dętki i opony Kabat o wartości osiemnaście tysięcy złotych, a także bezpłatne wejściówki na AgroShow. Jeżeli ktoś z Was nie ma T P R-u, niech kliknie na link poniżej i po wypełnieniu ankiety natychmiast prześlemy bezpłatny egzemplarz.